Witam Ciebie dzisiaj, przychodzę do Ciebie z talentem bliskość. Talentem z domeny oczywiście relacyjnej, bo z której domeny jeszcze może być talent, który się nazywa Relator, po polsku bliskość. Jak też już z nazwy wynika, to osoby z tym talentem pragną bliskości. Pragną głębokiej i bardzo długotrwałej relacji. Ale dzisiaj jak zawsze podam Wam ekspercką esencję tego talentu. Kim są ludzie, czy jak on się objawia u osób, którzy go posiadają i czego on pragnie, co kocha, co wnosi, czego nie znosi, czyli esencja talentu bliskość. Osoby o tym talencie cenią sobie bliskie związki z innymi. Czerpią dużo satysfakcji wtedy, kiedy wspólnie z przyjaciółmi ciężko pracują nad osiągnięciem wyznaczonych celów. Uwaga, uwaga, słuchajcie. W badaniu Q12 jedno z najbardziej kontrowersyjnych pytań jest, czy masz w pracy swojego najlepszego przyjaciela. Bardzo często w Polsce, Niemczech, innych krajach, nie w Stanach Zjednoczonych, mówią, że to jest pytanie typowo amerykańskie i ono nie dotyczy naszego kraju. A tutaj czytamy, że ludzie z talentem bliskość pracują i kochają osiągać sukcesy i wyznaczone cele ze swoimi przyjaciółmi. A też wiemy z ponad 20-milionowej puli badań, że to jest jeden z najbardziej popularnych talentów. Więc bardzo dużo ludzi na świecie ma talent bliskość i kocha pracować i osiągać ze swoimi przyjaciółmi. Czyli Gallup znowu wiedział, co robi. Ja akurat wiem zawsze, że Gallup wie, co robi i na temat Q12 tutaj jest na temat każdego pytania napisane dziesiątki stron, dlaczego akurat to pytanie, a nie inne. I z tego talentu widzimy, że to też ma głęboki sens i uzasadnienie. Kim jest osoba, która posiada talent bliskość? Jest szczera i autentyczna. Jest przyjacielska, jest przyjacielem. Co będzie robić, czyli co będzie wykonywać? Będzie starać się dowiedzieć więcej o ludziach, którzy są im bliscy. Czyli tak jak powiedziałam, osobom z bliskością zależy, to są ludzie, którzy nie mają 100 przyjaciół, w odróżnieniu od Wu, bo Wu myśli, że każda napotkana osoba jest jego przyjacielem. Bliskość może mieć dwóch przyjaciół, trzech, ale to są przyjaciele przez całe życie, na całe życie. Tam jest głęboka relacja. Wu idzie tak, bliskość idzie tak, czyli w głąb i to są zupełnie różne talenty. O Wu też kiedyś porozmawiamy. Co wnosi bliskość?
Wnosi społeczną głębię i transparentność. Właśnie ze względu na to, że bliskość kocha głębię, wnosi to w relacje. Jeżeli masz relację z człowiekiem, którego talentem jest bliskość, fenomenalne jest to, że przed ludźmi z tym talentem inni się bardzo szybko otwierają. W ogóle kiedy spotykam trenerów, którzy mają w swoim top 5 talent bliskość, bądź lekarzy, bądź prawników, oni mówią i na przykład rozmawiamy o budowaniu zaufania. I taka osoba mówi, wiesz co? A ja nie muszę budować zaufania. I kiedy się dowiaduję, że ma talent bliskość, ja wiem, z czego to wynika. Ponieważ ten talent powoduje, że osoby nie wiedzą dlaczego, intuicyjnie temu komuś od razu ufają, otwierają się, chcą się zwierzać, chcą opowiadać swoje różne sytuacje życiowe i otwierać zakamarki duszy, więc kwestia zaufania dla talentu bliskości jest załatwiona. To jest dar, z którego trzeba mądrze korzystać. Mądrze korzystać i odpowiedzialnie, ponieważ za tym też kryje się odpowiedzialność. Czego pragnie bliskość? Pragnie czasu oraz szans na interakcję 1 na 1. Bliskość, jeżeli masz dziecko, którego, czy nastolatka, tak? I podejrzewasz, że talentem jednym z twojego dziecka jest bliskość, to dziecko pragnie twojego czasu 1 na 1. Jeżeli jesteś z kolei osobą dorosłą, ale jako dziecko też już miałeś talent bliskość, to twoje pragnienie wewnętrzne było czas z rodzicem 1 na 1. Nie, że wszyscy razem, bo często rodzice myślą, że jak to jest czas rodzinny, jesteśmy wszyscy razem, to jest wspaniałe. A talent bliskość powie ci nie, ja chcę tylko z tobą, tylko ciebie, tylko 1 na 1. Niech to będzie nawet pół godziny, ale tylko my. I ważne o tym wiedzieć, żeby móc to dawać sobie, żeby móc to dawać innym ludziom, którzy mają ten talent. Ponieważ kiedy karmimy swoje talenty, wtedy zaczynamy czuć radość, wtedy zaczynamy czuć spełnienie, wtedy zaczynamy być najlepszą wersją siebie, a właśnie dlatego ja to wszystko nagrywam i robię, żeby wam, nam wszystkim to umożliwić. Co kocha bliskość? Kocha bliskie, pełne wzajemnej troski relacje. Nic dodać, nic ująć. Czego nie znosi? Nie znosi początkowego towarzyskiego dyskomfortu podczas poznawania kogoś nowego. Słuchajcie, bardzo często, kiedy poznajemy osobę, która ma talent bliskość, czujemy dystans. Ten człowiek wydaje się zdystansowany, bardzo często wręcz oziębły i często ze względu na to traci na niektórych relacjach. Chyba że przyjdą mu z pomocą inne talenty, bo przecież nie ma tylko talentu bliskość jednego w swoim top 5 albo top 10.
Więc jeżeli znacie kogoś takiego albo przypomni Wam się sytuacja, gdzie poznaliście osobę i był taki dystans między Wami, a potem, kiedy bliskość się zagłębiła w Ciebie, kiedy Ciebie bardziej poznała i ten człowiek się otworzył, ty nagle myślisz sobie, wow, niesamowita, fenomenalna osoba. I skąd był ta ściana? Skąd ona była? Właśnie stąd, ponieważ bliskość potrzebuje odrobinkę czasu, żeby Ciebie bardziej poznać głęboko. I wtedy wchodzi w głęboką, czasami na całe życie, relację. Na co musi bliskość uważać? Na kumaterstwo, na takie właśnie na kumaterstwo. Nic, nie chcę tutaj nawet nic dodawać, czyli na nadużywanie tego talentu i też manipulowanie tym, że ludzie tej osobie ufają i się otwierają. I bardzo łatwo, jeżeli gdzieś wyjdziemy za głęboko w ego, w siebie bądź w pychę, możemy nadużyć ten dar i często stracić. I niektórym ludziom to się zdarza stracić w relacjach, stracić w zaufaniu, więc na to trzeba uważać, ponieważ każdy talent jest potęgą. Ale nad tą potęgą trzeba oczywiście zawsze co? Trzeba pracować, trzeba rozwijać, trzeba wzmacniać, żeby to coś było dla nas błogosławieństwem i dla naszego otoczenia, ale nigdy przekleństwem. I o bliskości też znajdziecie gdzieś link, czy w opisie, czy na pewno w opisie link, gdzie jest więcej, gdzie ludzie się wypowiadają na ten temat, gdzie są miejsca w Biblii o tym talencie, ponieważ ja staram się dać Wam ekspercką, głęboką wiedzę na temat każdego talentu, którą zbierałam ja, zbieraliśmy razem z zespołem przez już prawie 9 lat naszej pracy na talentach Gallupa w różnych krajach na świecie, więc czytaj, badaj, poznawaj siebie bardziej, żyj w spełnieniu. Jak ja mówię, zrozumieć to wybaczyć, a jak już wybaczysz sobie, wybaczysz innym, to zaczyna być miejsce na radość i spełnienie oczywiście. Tego życzę nam wszystkim. Ściskam, do zobaczenia, usłyszenia. Pa, pa.